Dziś druk daje wiele możliwości, nie tylko w zakresie reklamy. Druk można także wykorzystać do ozdabiania odzieży czy dekorowania wnętrz. Wszystko zależy od tego, jaki projekt chcemy zrealizować i jakiego materiału chcemy do tego użyć. Dziś odwiedzamy firmę Atrium z Opola, gdzie nie tylko możemy się przekonać o możliwościach, jakie daje druk, ale również możemy zobaczyć, w jaki sposób produkowane są materiały, na których się drukuje.
70% naszej produkcji są to materiały samoprzylepne, bazujące w dużej mierze na foliach PVC. Zarówno foliach monomerowych, jak i polimerowych. Są to folie przeznaczone do druku, do dekoracji oraz do laminacji już gotowych wydruków.
Zobaczmy zatem, jak powstaje folia samoprzylepna. Podstawowe składniki, jakie są nam potrzebne, to papier podkładowy i folia PVC, a także klej. Najpierw papier rozwijany jest z rolki. Wcześniej został nawilżony, co ma ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o stabilność materiału podczas wydruku.
Papier jest to substrat, można powiedzieć, wiecznie żywy. On, jeżeli jest zbyt suchy, absorbuje dużą ilość wilgoci z otoczenia. W tym momencie zaczyna się falować. Jeżeli w procesie produkcji nawilżymy go odpowiednią ilością wody, wtedy ta różnica pomiędzy otoczeniem a papierem jest bardzo niewielka. I to właśnie w tym momencie gwarantuje stabilność i niezwykłą płaskość materiału podczas druku.
Po rozwinięciu papier trafia do powlekarki, a więc modułu, w którym na papier nanoszony jest klej.
80% klejów, które używamy, są to kleje wodne. Są to kleje, które nie szkodzą ani otoczeniu, ani środowisku, ani pracownikom.
Po naniesieniu kleju papier kierowany jest do tunelu suszącego, gdzie zostanie odparowany rozpuszczalnik. W tym wypadku jest to woda. Podczas suszenia klej uzyskuje swoje ostateczne właściwości. Następnie papier łączony jest z folią PVC, która stanowi górną warstwę produktu. To na tej folii będą wykonywane wydruki. Na kolejnych wałkach folia jest podgrzewana, a następnie schładzana. Takie hartowanie pozwoli zapobiec kurczeniu się folii. Dopiero po hartowaniu folia łączona jest z papierem. Sercem całego procesu jest komputer, który steruje wszystkimi operacjami.
W momencie zetknięcia papier oddaje klej na folię. Dzięki temu folia, na której zostanie wykonany wydruk, będzie miała właściwości samoprzylepne. Połączony materiał jest zwijany w tak zwaną jumbo rolę o długości 2000 metrów bieżących i jest odstawiany do sezonowania. My tymczasem odwiedzimy laboratorium. Niezwykle istotnym momentem jest kontrola jakości. Tutaj wykonywane są testy na grubość folii czy gramaturę papieru. Wizualnie oceniana jest jakość wydruku. Wszystko to ma ogromny wpływ na jakość użytkowania materiału do drukowania. Wracamy do naszej folii. Po sezonowaniu jumbo rola z materiałem samoprzylepnym jest przewijana i cięta na mniejsze rolki o długości 50 metrów bieżących. Dopiero rolki takiej wielkości mogą trafić do klientów. Trzeba je jeszcze zapakować i gotowe. Teraz materiał trafia do magazynu. Na koniec odwiedźmy jeszcze centrum ploterowe Atrium. Jak widzicie, druk daje ogromne możliwości, a ogranicza nas tylko wyobraźnia.